Uczucie unoszenia się kilka metrów nad ziemią miał każdy, kto ukończył Calisia Triathlon, ale na te niesamowite doznania satysfakcji i euforii trzeba ciężko zapracować.
Armata daje sygnał do pierwszego startu. Uwaga! I dwójeczkami, dwójeczkami, tak jest.
Na starcie zameldowało się ponad czterystu zawodników, wśród nich drużyna prezydencka, która z Calisją Triathlon jest od pierwszej edycji.
Chcemy się sprawdzić co roku, spróbować poprawić swoje te czasy z poprzednich edycji.
W zdrowym ciele zdrowy duch. Wszystkim polecam taką formę spędzania czasu dla zdrowia psychicznego, fizycznego.
Jestem przygotowany, pozytywnie nastawiony, będzie dobrze.
Będą ruszać na trasę ci, którzy sztafetowo tą rywalizację rozpoczynają. A więc tak, teraz sztafetowa historia.
Calisia Triathlon to dwa dystanse i trzy formaty. Jedna czwarta indywidualnie i w sztafecie oraz jedna ósma. Ułamki dystansów nawiązują do części pełnego dystansu, tak zwanego Ironmana. Jedna czwarta to dziewięćset pięćdziesiąt metrów pływania, czterdzieści pięć kilometrów jazdy na rowerze i dziesięć i pół kilometra biegania.
Skąd pani przyjechała na triatlon?
Przyjechałam z Wrocławia, ale pochodzę z Kalisza tak naprawdę.
Mhm. Tutaj y, dzieci wspierają?
Tak, tak, tak.
Jesteście dumni z mamy, że mama taka sportsmenka?
Tak.
Mąż startuje? Który raz?
Startuje. O, już któryś nasty raz startuje, a ma siedemdziesiąt jeden lat, więc kibicowanie związane jest z pewnym stresem, ale właśnie wszedł do wody. Bardzo Państwa przepraszam.
Jak pływanie poszło?
Zimno.
W strefie zmian melduje się wiceprezydent Grzegorz Kulawinek.
Początek był spokojny, później jakoś tak źle się czuję, jak mnie ktoś wyprzedza. Nie nauczyłem się jeszcze tego, ale, ale było kilku dobrych, mocnych zawodników, zawodniczek. Mimo wszystko fajnie.
Moc dodawali niezawodni kibice. Największa płynęła od tych najmłodszych.
Dawaj, tata!
Podoba ci się, że tata jest taki sportowy, że bierze udział w takich imprezach?
Tak.
A jak ty będziesz większa, też będziesz startować?
Tak.
Komu kibicujesz?
Mojemu tacie i moim dziadkowi.
No, sportowi są bardzo, tak? Jak będziesz większy, też będziesz startował?
Tak.
Mąż już po prostu od szóstej rano był tak podekscytowany. Zresztą w ogóle wczoraj cały dzień chodził już biegiem i to nam się udziela wszystkim.
Sport to niezwykle pozytywny narkotyk. Odmładza ciało, a przede wszystkim umysł. Coś o tym wie jeden z dojrzalszych uczestników. Czym jest dla niego sport?
No właściwie jak powiem na pierwszym miejscu, to żona się obrazi, ale na drugim miejscu, na drugim, na drugim, wszystkim, wszystkim. Ja widziałem, że telewizja czeka, dlatego tak, tak dałem. Co by być pierwszym?
Nie no.
Drużyna, drużyna Kozaki od nazwiska.
Drużyna Kozaki, rodzi rzeczywiście rodzinne.
Syn, syn Kozak Bartosz, Jan Kozak tato.
I synowa pobiegła.
No to kozacko tutaj pokonujecie.
Tak, kozacko, tak.
A do strefy zmian wbiega wiceprezydent Podsadny. Trzeba szybko odpiąć opaskę z chipem mierzącym czas i chodu. Przed prezydentem dziesięć i pół kilometra biegu.
Dałem z siebie ile mogłem dzisiaj, ale nie jestem z siebie zadowolony, natomiast cieszę się, że ukończyłem swój dystans.
I na trasie biegowej nie brakowało kibiców. Na moście przy szlaku bursztynowym zawisł tradycyjny piękny baner Kalisz kibicuje ludziom z żelaza. Na upragnionej mecie na zawodników czekają cheerleaderki. Teraz już tylko ostatnie kroki, medal i wielka radość.
Powiem tak, tu jest cudownie, kibice fantastycznie, trzeci raz tu startuję, myślę, że jeszcze będę startował. Było fantastycznie, dziękuję.
Dziękuję.
Mega zawody, najlepsze w Polsce.
Fantastycznie, no. I do tej pory to tam półmaratony, maratony były, a tutaj to jakaś całkiem inna atmosfera jest przy, przy triatlonach. No dużo, dużo więcej ludzi, ciekawiej.
Gratulujemy. Jak się pani czuje po ukończeniu?
Dobrze, fantastycznie. Tam widziałam takie baseny, najchętniej to bym się w nich położyła.
Też.
Skurcze, skurcze i jeszcze raz skurcze.
Tak.
Aha. Ale nie jest tak źle.
Jest pan chyba jednym z młodszych uczestników, prawda? Ile pan ma lat?
dziewiętnaście, chyba najmłodszy na tym dystansie.
Cytując klasyka, bez kozery powiem pięćset. Cytując innego klasyka, fajny ten Kalisz, taki nie za płaski. Także trasa, trasa kolarska dała mi mocno w cztery litery.
Poczucie humoru jest, to jest dobrze.
Cześć Piotrek. No, trochę, że tak powiem, na dystansie, nazwijmy to koronnym, bo wywodzę się z biegania. Ciężko też było, bo już czułem zmęczenie w nogach, trochę skurcze łapały, ale udało się trzymać w miarę równe tem- tempo. Także jestem na mecie, jest medal, jest super.
Jest medal.
Mam nadzieję, że jak widzą ojca, który jest zadowolony, to same w przyszłości będą tak chciały kończyć i uprawiać sport.
Dzieciaki, jesteście dumne z taty, że takim jest sportsmenem?
W imprezie po raz pierwszy wystartowała drużyna z kaliskich wodociągów.
Kalisz.
Nawodnieni na pewno byliście dobrze, co?
O, na pewno, gdyby nie ta woda, to by było bardzo ciężko. Tylko woda z kaliskiego wodociągu!
Jesteście teamem w pracy, jesteście teamem w sporcie.
Tak, zgadza się, razem pracujemy, praca nam odpowiada, rozumiemy się, tak samo na niwie sportowej.
Pierwszy raz startujecie tutaj w Kaliskim.
Pierwszy raz się zdecydowaliśmy, kolega był inspiratorem głównym. Każdy z nas, każdy z nas ma coś do czynienia ze sportem, także było, było fajnie.
Zmontowałem fajnych chłopaków.
Starałem się skoncentrować na tych założeniach, które miałem przed biegiem. Niestety chciałem pobiec trochę szybciej. Tutaj nic się nie da oszukać. Na takim dystansie za dużo czasu na siłowni, za mało na, na bieżni. Najważniejsza jest dobra zabawa. Cieszę się, że tyle ludzi przyjechało do Kalisza. Myślę, że to świetna promocja naszego miasta jako miejsca, w którym stawiamy tutaj na sport i wiemy, jakie to ważne, zwłaszcza w dzisiejszych czasach.
Po wykonanym zadaniu czas na relaks, pamiątkowe zdjęcia czy zabawy dla najmłodszych. Kilkaset osób dopisało swoją historię w Kaliszu. Do zobaczenia za rok.